Eta.
Czekaj, czekaj.
Ojoj, ojoj, ojoj!
Eta, eta.
Aj, aj. Nie! Z auta na auto?
Eta, eta.
Nie! No przecież chciałem go pięćdziesiąt tysięcy razy.
Dobra.
Z buta!
Pierdalają.
Dobra, dobra, a dobra, dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, cofnij, cofnij. Do lewej będzie tutaj, do lewej będą biec.
Dawaj.
Dostał jeden hita.
Bani.
Dostał raz. Jeszcze w gazie, w gazie jeszcze biegnie.
Kurwo, nic tam nie widzę, kurwa.
Widzę go, kurwa. Dawaj tym autem, jedź, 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 jedź.
Weź!
Majs is down.
Majs is down.
Ale dwóch zabiłem.
Czemu go wyzywacie?
trzeci... Jeszcze się wyjebał za zero.
Ostatni raz wracamy po Wajzera.
O, wyjebał.
Plecy masz, ty.
Ja, ja, ja! Ja, ja, ja!
Ładnie, Bynio dostał w cipę, tak jest.
Ja, ja, ja!
A!
Ło! Ło! Bokser! Bokser, kurwa, lewo, prawo!
Elegancko razem staliśmy, kurwa, było gitara, to...
Ale ja byłem schowany w domku.
Ej, ogólnie... Kurwa, bo nic nie słyszę. Utkaj tą cipę tam.
Tomasz, Fajmena, Fajmena, szajse!
Ale bym haken zatańczył.
Tomasz!
Kurwa, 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 na dwa baty!
Ej, czemu wystarczyło kurwa podjechać?
Czy ciężko gra się z Wajzerem? Yy... Moim zdaniem to nie ma tak, że ciężko czy nie ciężko. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w Wajzerze najbardziej, powiedziałbym, że jego wajzerki.
Pana sprawa, koledzy.
Kurwa, to on do mnie strzelał.
Ja dostałem.
Jak, jak
Przejebana jest ta snajperka, przejebana jest.
A czemu ty z tego strzelasz? To, to,
No bo nie miałem nic innego.
To lepiej z ręki, kurwa, byśmy mieli większą szansę.
Z czego?
Z ręki, z ręki jest większa szansa niż kurwa z tego gówna.
Nie no, to top dwa. Kurwa, Tomek.
Nie mam innej broni, byku.
To nie jest snajperka. Tomek.
To jest przede mną gość.
Kurwa, nie da się trafić.
Nie mniej H P mają.
Nie strzelajmy.
Tomek, kurwa.
Wychodzę, kurwa, kochany.
Co to kurwa? Ej! How much H P, kurwa? How many H P?
Tomek.
You shoot with shotgun from fucking ten miles away.
Ratować, kurwa.
Ja nie widzę ich. Dobra.
Dobra, ty masz zadymę? Tomek? Tomek! Tomek, czekaj, nie, nie wychylaj, nie wychylaj, Tomek, nie wychylaj. Kurwa, czego nie rozumiesz, słowie nie wychylaj!
Nie wiem, no ja widzę fragi, ja biegnę!
Może jeden.
Kurwa!
Bym cię uratował.
Jeszcze jeden chłop był.
Naprzeciwko gdzieś, no, tak.
Kurwa.
Jest smoke! Ej, no kurwa.
Nie. O. Ładne smoka nienawiści, powiem ci.
Chuj ci w dupę, frajerze. Stara ci się puszcza, wiesz o tym?
Ale coraz lepiej.
Dobrze, że nie macie kurwa tych y, dźwięku.
No, no, dobrze, dobrze.
Mamy furę czy nie?
Co tu napierdala?
Co wy odpierdalacie, kurwa?
Zjebie go.
Dobra, mam... Powiedz ile... Kurwa, przecież to auto podjechało, barany!
Co jest, kurwa?
Przecież to jest chłop.
Zaraz do was dołączę, poczekajcie.